Około stu osób uczniów Zespołu Szkół Technicznych w Toruniu oddało honorowo krew. To już szósta akcja organizowana w placówce we współpracy z Toruńskim Oddziałem Regionalnego Centrum Krwiodawstwa i Krwiolecznictwa w Bydgoszczy. Muszę zapytać o wrażenia.
Mm, bardzo fajne, wygodnie i w ogóle.
Pierwszy raz oddawałaś krew?
Tak, pierwszy raz.
Będzie kolejny?
Mm, będzie, jak będzie okazja, to będzie kolejny.
A powiedz mi, co decyduje o tym, że jednak włączamy się w tę akcję?
No, pomogę komuś, mi to w sumie nie jest aż tak potrzebne jak innym, no to mogę pomóc.
Ukucie, igła to mity? Można przez to przejść?
Można, da się.
Jak widać.
Tak, da się. Nie boli aż tak, tylko tam takie uszczypnięcie to.
W akcję włączają się uczniowie, ale również, jak słyszałem, grono pedagogiczne.
Jasne, oczywiście.
Dlaczego?
Dlaczego? No chęć darowania komuś y, życia, tak? Jak wiemy, krew radu- y, ratuje życie, tak?
To kolejna akcja w, w Zespole Szkół Technicznych. Pierwszy raz pani oddaje?
Y, W Zespole Szkół Technicznych po raz pierwszy, ale generalnie już jestem honorowym dawcą od kilku lat. Ratujemy życie, darując krew, ratujemy życie innym, tak?
Mhm. To ukucie wcale nie jest takie straszne, jakby mogło się wydawać, prawda?
W ogóle nie jest straszne. W ogóle.
Igła wkuta podłączona do zestawu do poboru
To ile tej krwi pobieramy?
czterysta pięćdziesiąt mililitrów. Średni czas to jest pięć sześć minut.
Generalnie bolało trochę, <laughs> nie ukrywając.
Idea szczytna. Warto ratować życie ludzkie, tym bardziej, że krew jest na wagę złota.
Warto, warto, myślę, że warto.
Jesteś dumny z tego, że szkoła, zespół szkół technicznych włącza się co roku praktycznie w tę akcję?
Tak, jestem dumny. Uważam, że to warto. Właśnie włączyć się w takie akcje i no, ratujemy tym życie, nie?
Od każdej osoby pobieranych jest czterysta pięćdziesiąt mililitrów krwi. Wcześniej wszyscy muszą przejść szczegółową rejestrację i badania. Krew może oddać każda zdrowa osoba, informuje koordynator akcji.
Najpierw jest, jest rejestracja bardzo szczegółowa, y, spisujemy wszystkie dane, ponieważ y, weryfikacja musi nastąpić tożsamości na każdym etapie, ponieważ to jest, y, krew należy traktować jako lek, który bezpośrednio jest toczony do chorego. Y, każdy lek w wytwórni leków farmaceutycznych przechodzi długie procesy, prawda, różnej, różnych kontroli, natomiast u nas no jest to taki bezpośredni lek do podania, w związku z tym na każdym etapie musi być weryfikacja danych y, osób, od których jest pobierana krew. Organizowane są różne akcje, oprócz tego pobieramy codziennie krew y, w Regionalnym Centrum przy ulicy Świętego Józefa. Y, badamy poziom hemoglobiny i y, już później badania wirusologiczne, które są bardzo ważne y, w przenoszeniu zakażeń.
Badamy żółtaczkę, wirus żółtaczki typu B, C, H I V, choroby weneryczne. To są takie podstawowe badania wirusologiczne. Jesteśmy w tej szkole już nie pierwszy raz i zawsze wszystkie te akcje cieszą się dużym powodzeniem. Okres wakacyjny jest bardzo specyficzny ze względu na to, że mamy więcej wypadków komunikacyjnych, więc tej krwi brakuje zawsze.
Akcje organizujemy już od sześciu lat, dwa razy w roku, informuje organizator, nauczyciel Mariusz Piekarek.
Organizujemy tę akcję po raz szósty, zachęcamy uczniów, nauczycieli również do zdawania, propagujemy tę ideę, współpracujemy z Polskim Czerwonym Krzyżem, z Stacją Krwiodawstwa w Bydgoszczy, również współpracowaliśmy z krewniakami, kiedy jeszcze funkcjonowali, kiedy jeszcze działali. Natomiast akcję organizujemy dwa razy zawsze w roku, raz jesienią, raz gdzieś na wiosnę. Odzew, jak widzimy, jest bardzo duży. Motywacje są różne. Staramy się oczywiście, żeby to była to świadomość, że oddawanie krwi może komuś uratować życie, że jest to idea taka, którą należy pielęgnować, kultywować, jak najbardziej promować. Natomiast dla innych no, jest taki początek również, czekolada to też jest zachęta, jakiś fajny kubek też jest zachętą, fajna koszulka też jest zachętą, nie? To jakoś zawsze wygląda. Więc motywacje są różne. Natomiast bardzo cieszy, że uczniowie czynnie się w to włączają, że jest tak duży odzew i naprawdę to napawa nadzieją.
Krew nie od dziś jest potrzebna, jednak żeby zorganizować tego typu akcje, potrzeba wysiłku wielu osób.
Na pewno. Stała współpraca tutaj z panią Wiesławą Przymus, która jest szefową te, tej naszej stacji oddziału w Toruniu. Również dyrekcja, która nas tutaj wspiera i stara się w jakiś sposób umożliwiać, udostępnia te, te pomieszczenia i tak dalej. Również uczniowie, którzy włączają się w promowanie, czyli różne plakaty i tak dalej, akcja promocyjna na naszej stronie, na naszym Facebooku. To w, po prostu dzięki internetowi większy odzew, z ust do ust również to jakoś się tam przenosi, dowiadują się o tym i przychodzą.
Ta liczba oddających idzie w dziesiątki, w setki?
W zeszłym roku mieliśmy około siedemdziesiąt osiemdziesiąt osób, co bardzo cieszy. No wiadomo, że wszyscy nie oddadzą krwi. Natomiast przychodząc tutaj, diagnozując się, wychodzi niejednokrotnie, że coś tam nie jest tak, można się później zbadać dalej. Mieliśmy chłopaka, który dowiedział się, że coś ma nie tak z wątrobą, coś tam z sercem. Nie wszystkie osoby są kwalifikowane. Natomiast z tych, które przychodzą, to około siedemdziesiąt osiemdziesiąt osób, to jest, myślę, że to jest dużo.
To ile się udało już tak w sumie po tych sześciu latach tej krwi zebrać?
Oj, ja byłem słaby z matmy, natomiast trzeba by było to przeliczyć. Jeśli jedna osoba zdaje czterysta pięćdziesiąt mililitrów krwi, no to razy dwa w roku, plus razy już dużo. Dużo trzeba by było pewnie zapytać specjalistów, ile tam nam wyszło i gdzieś rokrocznie sobie wieszać, że w tym roku tyle, w tym roku tyle, w tym roku tyle.
Tego typu akcje organizowane są w całej Polsce. Chodzi o promocję samej idei honorowego krwiodawstwa i niesienia pomocy innym. Krwi niestety też brakuje i to nie tylko w czasie wakacji, dlatego możemy się nią podzielić w centrach. Toruńskie mieści się przy Świętego Józefa.